Jak wychować dzieci w wierze w świecie pełnym zmian i niepewności? Wiara to kotwica, która nadaje życiu sens. Odkryj, jak przekazać ją najmłodszym. Każdy rodzic staje przed jednym z największych darów i wyzwań życia – przekazaniem wiary swoim dzieciom. W świecie pełnym zmieniających się wartości, hałasu i niepewności, wiara staje się kotwicą, która nadaje życiu głęboki sens. Jak jednak wychowywać dzieci, by poznały Boga, pokochały Go i podążały za Nim? Pismo Święte przypomina nam: wychowuj chłopca odpowiednio do drogi, którą ma iść, a nie zejdzie z niej nawet w starości. To wezwanie do odpowiedzialności, ale i do zaufania Bożej obietnicy. Rodzice są pierwszymi nauczycielami wiary, a dom domowym kościołem, gdzie miłość do Boga i bliźniego kształtuje się poprzez codzienne wybory. Kluczem jest żywe świadectwo. W Księdze Powtórzonego Prawa Bóg mówi: niech pozostaną w twym sercu te słowa, które ja ci dziś nakazuję. Wpoisz je twoim synom. Będziesz o nich mówił, przebywając w domu, w czasie podróży, kładąc się spać i wstając. Wiara nie ogranicza się do niedzielnej mszy, to styl życia. Gdy dzieci widzą rodziców modlących się, czytających Biblię, przebaczających i służących innym, uczą się, że relacja z Bogiem jest prawdziwa i konkretna. Święta Monika, matka Augustyna, przez lata modliła się o nawrócenie syna. Jej wytrwałość i łzy stały się ziarnem, które wydało plon w postaci jednego z największych świętych Kościoła. Jak pisał święty Augustyn, ona mnie podwójnie wydała na świat, w ciele i w duszy. Wychowanie w wierze to także wprowadzanie dzieci w życie sakramentalne. Chrzest otwiera drzwi do łaski, pierwsza komunia wprowadza w Eucharystię, źródło i szczyt życia chrześcijańskiego, a bierzmowanie umacnia Duchem Świętym. Ważne, by te wydarzenia nie były tylko tradycją, ale głębokim przeżyciem. Jezus mówił: pozwólcie dzieciom przychodzić do mnie, nie przeszkadzajcie im. Modlitwa rodzinna, jak różaniec czy czytanie Ewangelii przed snem, buduje więź z Bogiem. Święty Jan Paweł II podkreślał: rodzino, stań się tym, czym jesteś, wspólnotą życia i miłości. Współczesny świat stawia przed rodzicami trudne pytania. Jak tłumaczyć wiarę, gdy dzieci pytają o cierpienie? Jak chronić je przed wpływem relatywizmu? Święty Paweł radzi: ojcowie, nie rozgoryczajcie waszych dzieci, lecz wychowujcie je w karności dla Pana. Chodzi o równowagę między miłością a wymaganiami, cierpliwością a stanowczością.
Gdy przychodzą wątpliwości, warto sięgać po historie biblijne. Dawid, który od młodzieńczych lat ufał Bogu w walce z Goliatem. Samuel, słyszący głos Boga dzięki wychowaniu przez kapłana Helego. Te przykłady uczą, że Bóg prowadzi nawet najmłodszych. Nie jesteśmy sami. Wspólnota parafialna, grupy modlitewne czy szkoły katolickie wspierają rodziców. Święta Teresa, od Dzieciątka Jezus, wychowana w głęboko wierzącej rodzinie, mówiła: miłość nie może pozostawać bezczynna. Zachęcała, by każde działanie, nawet najmniejsze, było ofiarowane Bogu. Pamiętajmy też, że wychowanie to proces, a nie jednorazowy akt. Bóg, który powierza nam dzieci, daje też łaskę, by je prowadzić. Albowiem Bogu rodzimy się w wierze i wzrastamy w niej dzięki Jego darom. Nawet jeśli popełniamy błędy, Jego miłość wypełnia niedoskonałości. Wychowanie w wierze to zasiewanie ziarna, które może zakwitnąć po latach. Święty Jan Chryzostom pisał: czy rozumiesz, jak wielki skarb został ci powierzony? Uczyń serce dziecka świątynią ducha. Niech nasze domy będą miejscami, gdzie dzieci doświadczają, że Bóg jest Ojcem, a Kościół rodziną. I choć droga bywa wyboista, ufajmy słowom Jezusa. Proście, a będzie wam dane, szukajcie, a znajdziecie. Z Jego pomocą, nawet w słabości, możemy prowadzić młode dusze do wieczności. Niech przykład świętej rodziny z Nazaretu, która wzrastała w mądrości i łasce u Boga, inspirował nas każdego dnia. W końcu, jak mówi psalm, jeśli Pan domu nie zbuduje, próżno trudzą się ci, którzy go wznoszą. Zaufajmy Mu. On jest najlepszym przewodnikiem dla nas i naszych dzieci. Dziękuję, że byliście ze mną do końca. Niech Boża miłość prowadzi was i wasze dzieci każdego dnia, a wiara stanie się dla nich źródłem siły i radości. Jeśli ten materiał was zainspirował, zostawcie łapkę w górę, podzielcie się swoimi refleksjami w komentarzach i subskrybujcie kanał, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Niech Bóg wam błogosławi.